Chyba jesteśmy live. Dobry wieczór, witam wszystkich. Właśnie zauważyłem, to jest nasz piętnasty raz. Seria druga, odcinek trzeci. Wolnoć Tomku w swoim domku. Jest ze mną agent Tomasz.
Witam, Dariuszu, witam wszystkich zebranych dzisiaj. Dzisiaj opowiemy troszkę o depozycie. Dariusz, może byś przedstawił wstęp tak na szybko? O czym dzisiaj będzie mowa?
Tak, streścimy jakby, mhm, streścimy tema, tematy.
Mhm.
Temat jest jeden, depozyt, ale jakby niuanse tego po, pod, podtematy, które powiemy dzisiaj w, tra- w czasie trwania live'a, więc e, powiemy wszystko o depozycie na kupno nieruchomości w Wielkiej Brytanii.
Topic. Mhm.
Dlaczego trzeba go udokumentować dla brokera, prawnika, banku, agencji nieruchomości? E, jakie dokumenty są potrzebne w różnych scenariuszach, jeśli to jest, to są oszczędności, darowizna, darowizna z Polski często jest. Jest też takie, krąży taka plotka, że wystarczy wyciąg z trzech miesięcy z konta, gdzie są pieniądze i, i jakby to wystarczy, więc odpowiemy na to, rozprawimy się z tym. Ciekawy topik, zwłaszcza na czasie teraz, czy można użyć krypto, w sensie dochodu z krypto, jeśli zamieniamy kryptowaluty na pieniądze fiat to się nazywa, czyli na no, takie pieniądze uznawane jeszcze przez wszystkich. Czy bank uzna to jako depozyt? Jak się przygotować najlepiej, żeby nie było problemu z udowodnieniem depozytu i czego nie robić? Ja jeszcze tylko mały przerywnik jak zwykle, jak moglibyście napisać, jak jesteście z nami, skąd jesteście, czy jesteście z nami pierwszy raz, albo jak powiecie cześć, to też będzie fajnie w komentarzach i fajnie by było, tak?
Albo, mhm. Albo w sumie jak szukacie, czy bardziej chcecie kupić swój pierwszy dom i zbieracie generalnie teraz depozyt, to nie wiem, napiszcie ja, czy podajcie swoje imię.
Mhm. I no jeśli macie pytania, o, o, zwłaszcza o temat, o którym dzisiaj mówimy, to zadajcie je proszę w komentarzach. Odpowiemy na te pytania na żywo. Jeśli nie damy rady, nie zdążymy na wszystkie odpowiedzieć, to odpowiemy po, e, później po prostu, nie na żywo.
Po live. Mhm. Tak może tylko na wstępie, e, oczywiście to nie jest porada. <clears throat> Po porady zapraszamy osobiście, zapraszamy po programie. Dariusz wyświetli później nasze numery telefonów, jak również nasze adresy e-mailowe. Jeśli macie, je, jeśli macie jakieś pytania bardziej takie specyficzne, to zapraszamy do kontaktu po programie. Dariusz, disclaimer?
E, więc tak, to nie jest porada, co mówimy. Każdy ma osobistą sytuację swoją i inną. E, twój dom może zostać ci odebrany, jeśli nie będziesz terminowo spłacał rat kredytu hipotecznego lub innej pożyczki pod zastaw domu. Okej, to z oficjalnych rzeczy możemy przejść do sedna.
Mhm.
E, pierwszy, pierwszy punkt to jest, dlaczego w ogóle trzeba udokumentować depozyt, dlaczego broker, bank, często agencja nieruchomości, prawnik zwłaszcza Pyta nas o to, żeby pokazać, skąd mamy depozyt, żeby to nie tylko, nie tyle nawet udowodnić w sensie, bo to, to nie jest na słowo, nie?
Dobra.
Jak ktoś powie, że no nie wiem, mam depozyt, bo, bo nie wiem, rodzina dała mi pieniądze, to, to jest okej, tylko trzeba to udokumentować, trzeba pokazać dokumenty, które poświadczają to.
Mhm. No tak, dokładnie to, co mówisz. Najprostszym typem przy, jak gdyby przy pokazaniu e, tego, że kiedy chcemy kupić dom w sumie, jest pokazać depozyt, który został zebrany z naszych własnych oszczędności. Mamy jakieś konto bieżące albo mamy konto, które jest kontem oszczędnościowym, tam zbieramy sobie pieniądze, e, może to być w jakimś określonym odcinku czasu, e, może to być powiedzmy jakaś mała część, którą przelewamy sobie z naszej wypłaty tygodniowej czy miesięcznej. I to jest najczęstsza i najbardziej powszechna, jak również naj, najłatwiej akceptowana forma depozytu w Wielkiej Brytanii. Okej. Wiemy też o tym, że jest coś, co generalnie i, i brokerzy, i prawnicy, wszyscy musimy przestrzegać czegoś, co się nazywa Anti-Money Laundering Policy, która mówi również o tym, że pieniądze pochodzą z legalnego źródła. Żeby Dariusz, chcesz rozwinąć ten wątek o anti-money laundering?
Tak, yy, tak, właśnie no to jest to dlaczego, nie? Więc y, jest ustawa, w Polsce też ona jest i nazywa się o y, przeciwdziałaniu praniu pieniędzy.
Praniu brudnych pieniędzy. Mhm.
Tak, y, dlatego trzeba to udowodnić. No nie może być tak, w sensie nie może. <laughs> Y, prawnik, my, bank, musimy się upewnić, że ktoś ma pieniądze z legalnego źródła, że nie, nie wiem, nie przyjechał z dziwną paczką z dziwnego kraju, nie sprzedał tego na czarnym rynku i stąd nie pochodzi depozyt, więc te instytucje, które sprawdzają, muszą mieć jakby czarno na białym wyłożone, skąd to się wzięło.
Mhm.
Darowizny są jak najbardziej okej.
Mhm.
Gorzej jest, na przykład w tym wypadku, to jest moja, była moja jedna z pierwszych spraw kredytowych, klient miał czterdzieści tysięcy w gotówce. I no o tym powiemy, czego nie robić, to na końcu powiemy, to tak, tak, ale mm, dlatego, że jest ta ustawa i mamy taki obowiązek, jest nałożony na nas obowiązek, na prawników, na agencję, nie robimy tego, e, bo jesteśmy wścibcy, bo chcemy jakby dojść, nie, skąd się wzięły te pieniądze, bo tak, tylko mamy taki obowiązek, żeby to sprawdzić, nie?
To powiemy za chwilkę może. Mhm. Mhm. No chyba tyle by wystarczyło na początek i w zasadzie mamy obowiązek sprawdzić, skąd pochodzą pieniądze.
Mhm.
To jest podstawowy jak gdyby warunek dalszej współpracy, tak? I tak jak wspomnieliśmy, najczęstszy to jest, jest to savings, kiedy każdy zbiera sobie pieniądze. Pieniądze mogą również pochodzić z darowizny. I często jest to darowizna od członków rodziny i są banki, które akceptują taką formę, taką formę gift deposit, czyli depozyt musi zostać nam darowany i musi być coś, co się nazywa unconditional, czyli tam musi być taka notatka, która stwierdza to, że depozyt jest niezwracalny. Nie ma żadnej umowy, która mówi o tym, że my mamy na przykład depozyt od naszego brata i za chwilę musimy mu ten depozyt oddać.
Więc również teraz prawnicy odsyłają takich klientów, którzy, czy bardziej członków rodziny, którzy dają pieniądze na depozyt, odsyłają do niezależnego prawnika, żeby im wytłumaczył tego konsekwencje. Różne banki jak gdyby różnorako do tego podchodzą. Są banki, które akceptują normalnie depozyt od normalnych, czyli in, immediate, czyli najbliższych członków rodziny. To będzie mama, tato, brat, siostra. Natomiast są też banki, które akceptują depozyt z tego, można powiedzieć, z familii drugiego rzędu, tak? Czyli wujkowie, ciotki, ale są też, Dariuszu, banki, które akceptują depozyt na przykład od znajomych, tak?
Tak, od znajomych, przyjaciół, jeśli ktoś jest na tyle szalony, jeśli macie znajomego, który akurat nie ma co zrobić z pieniędzmi i chciałby wam podarować go, żebyście zakupili nieruchomość jako depozyt, to może to zrobić.
Mhm. Kuzynów. Mhm.
Wasz znajomy może wam zasponsorować depozyt. I jeszcze jak już jesteśmy przy darowiźnie, to, no to musi to być darowizna, więc y, podpisuje się taki...
To nie jest pożyczka. Mhm.
Tak, to nie może być pożyczka, darowizna i podpisuje się taki dokument, niektóre banki mają swój druk, y, jeśli banki nie mają swojego druku, to my przygotowujemy taki list, że darczyńca mówi, że daje te pieniądze, nie chce ich z powrotem, nie będzie mieszkał w tej nieruchomości w, w dużej ilości banków i nie rości sobie żadnej praw do tych, żadnych praw do tej nieruchomości, więc po prostu oddaje i zapomina o tych pieniądzach, więc e, takie coś jest potrzebne.
Mhm. Ale są też banki, które generalnie mogą pozwolić na to, by depozyt pochodził od osoby, która będzie mieszkała z nami również w tym domu.
Tak, tak, są banki.
Nie ma ich dużo, jest kilka. Mhm.
Mhm.
Dobra, Dariusz, taki, wspomniałeś wcześniej o takim micie, który mówi o tych trzech miesiącach i um, wytłumacz to, um, jakbyś ty to rozumiał, te trzy miesiące, dlaczego jest taki mit, który powstał, że wystarczy mieć trzy miesiące pieniądze na koncie banku i to wystarczy.
Mhm. E, no tak, w internecie często widać, na Facebooku, w grupach ludzie piszą, e, e, że wystarczy mieć trzy miesiące i, i, i to jest okej. E, ja miałem dużo spraw, gdzie prawnik sprawdzał pół roku wyciągów, rok, dwa lata, więc nie ma żadnej reguły trzy miesiące.
Mhm.
E, załóżmy, że nie wiem, mamy kogoś, kto zarabia dwadzieścia tysięcy funtów rocznie i nagle ma depozytu sto tysięcy.
Mhm.
Więc jeśli taka osoba powie, że to jest z oszczędności i pokaże, że były trzy miesiące na koncie, jest moim zdaniem prawie że pewne, że wszyscy, wszystkie instytucje będą chciały więcej wyciągów, nie?
Zapytałem.
No bo zarabiając dwadzieścia tysięcy, tak, oszczędzić sto tysięcy ten, więc to nie jest tak, że trzy miesiące, trzeba to naprawdę udokumentować i ja, to jest moja sprawa, ja taką miałem, w sensie ktoś no, nie zarabiał e, jakichś dużych pieniędzy, a, a było sto tysięcy odłożone.
Na pewno. Mhm.
E, dwa lata wyciągów e, m, trzeba było pokazać, że te pieniądze się kumulowały i też, no nie będę mówił o szczegółach, ale nie, nie jest tak, że trzy miesiące, w sensie w dużej ilości wypadków prawnicy, my prosimy o trzy miesiące, ale jeśli mm, coś w tym scenariuszu jakby nie pasuje, typu właśnie zarobek dwadzieścia tysięcy i sto tysięcy oszczędności, my prosimy prawnicy, prosimy o więcej po prostu i trzeba to udokumentować.
Mhm. Tak.
Tak samo banki.
Mhm. Tak samo, tylko też szybko, no.
A Tomaszu... Mhm. Mhm. Ja, bo ja jeszcze bym wrócił...
Tylko też szybko, szybko,
<laughs> So, sorry, sorry, jest...
szybko tylko wspomnę,
Tak.
że tak jak mówię, że w bankach pracują osoby, taki underwriter, który to wszystko musi sprawdzić, również i to są osoby, które wiedzą, co mówią, wiedzą, co robią, one mają zjadły na tym zęby, także jeżeli on <laughs> faktycznie mówi, że chce zobaczyć powiedzmy te dwa tygo-, te dwa miesiące, czy te dwa lata tych, tych całych wyciągów z banku, żeby to udowodnić ten depozyt, no to musi, muszą ku, ku temu być jakieś faktycznie powody, tak?
Mhm. Ja bym jeszcze, Tomaszu, wrócił, bo dokumenty. Musimy wspomnieć chyba y, dokumenty.
Mhm.
No jedne mówiliśmy, to jest list, y, drugie to jest wyciąg z konta. Jeżeli mamy darczyńcę, to potrzebny jest też jego wyciąg z konta i to nie tam za tydzień, bo jeśli ktoś, kto załóżmy, że nie wiem, jakiś znajomy daje nam darowiznę, to nie wystarczy wyciąg z jego konta za ostatni tydzień.
Mhm.
Też za trzy miesiące minimum. Znaczy ten mit powstał dlatego, że to jest minimum trzy miesiące wyciągów, nie?
Mhm.
Bo jeśli ten znajomy, który daje nam darowiznę, nagle wpłacił w gotówce dwadzieścia tysięcy funtów na swoje konto, to to rodzi kolejne pytania.
Mhm.
Ja często też się spotykam, myślę, że to warto wspomnieć, a co bank interesuje, skąd ja mam te pieniądze?
Mhm.
To jest bardzo często się słyszy, mm, jeśli jakby przygotowując się do kupna domu, ktoś, ktoś nie, no nie myślał o tym, nie? Nie wiem, jakoś... Mm, no nie, nie potrafi udokumentować, no wtedy nie, nie kupi się domu, nie? Więc y, to nie jest co bank to obchodzi, bo bank ma obowiązek i prawnik sprawdzić, skąd pochodzi depozyt, nie?
Mhm. Mhm.
Więc i, i nie robią tego z takiej ciekawości, a gdzieś, nie, dlaczego ktoś tam, nie, tam ma aż pięćdziesiąt tysięcy, tylko chodzi o, o to, żeby to było legalne źródło.
Anty-money laundering, dokładnie. Mhm.
Tak, a jak jest z Polski, dodam, sorry, do dokumentów, nie?
E.
Z Polski, to tak samo wyciąg z konta w Polsce.
Mhm.
E, jeśli rodzice dają darowiznę, często mamy takie sprawy, to się zdarza, no nie wiem, czy na co trzeciej, czy co czwartej sprawie, e, to jest okej.
Mhm. Sporo.
Wyciąg po polsku, e, list o darowiźnie e, i, i to jakby wyjaśnia, skąd są te pieniądze. No, jeśli te pieniądze były tam dłuższy okres czasu, bo jeśli rodzice sobie wpłacili skądś, nie wiem, ze słoika wykopanego z ogródka pięćdziesiąt tysięcy złotych, to też będzie problem z wykazaniem jakby źródła.
Znaczy, mhm. Chyba, mhm. Chyba że rodzice chcą wziąć pożyczkę na przykład, to też jest taka możliwość. Tylko wtedy musi to wszystko być udokumentowane. Jeśli mamy powiedzmy jakąś nieruchomość w Polsce na przykład, którą tutaj sprzedajemy, sorry, sprzedajemy ją w Polsce, to musimy mieć akt sprzedaży tej nieruchomości. I to, co wspomniałeś, że w języku polskim, ja bym to wszystko mimo wszystko przetłumaczył na język angielski, uprościłoby to diametralnie ten cały proces i trochę go przyspieszyło, więc jeśli mamy jakiś samochód w Polsce, który sprzedaliśmy, albo nawet samochód, czy powiedzmy mieszkanie, czy dom w Polsce, który chcemy sprzedać, to potrzebujemy mieć ten akt sprzedaży. Jeśli mamy tutaj na przykład jakąś nieruchomość, czy jakieś większe mienie typu samochód, które również sprzedajemy, by jak gdyby mieć pieniądze na ten cały depozyt, to również potrzebujemy mieć akt sprzedaży takiego przedmiotu. To jest też ważne.
Mhm. Okej, idźmy dalej, Tomaszu, czas leci.
Idziemy. Mhm.
E, e, następne, następny punkt, kryptowaluty. Bardzo temat na czasie, zwłaszcza ostatnio, gdzie tam przed chwilą rosły, przez ostatnie dwa dni spadły. E, no i niestety większość banków nie zaakceptuje źródła pochodzenia depozytu jako kryptowaluty.
Mhm.
My mam, zrobiliśmy taką ankietkę, tak to nazwijmy, na pięćdziesiąt banków, tylko cztery zgodziły się, żeby przyjąć depozyt na krypt...
Rozważyć.
rozważyć, tak, bo to nie, nie jest powiedziane, że zaakceptują, trzeba to dokładnie udokumentować, jakieś pewnie wyciągi z tych giełd kryptowalut, więc niestety e, nie da się w większości banków, jeśli depozyt trzymamy w kryptowalutach.
Mhm.
E, Banki i kryptowaluty nie lubią się na razie, tak można to tylko skomentować, nie? Idźmy dalej. E, Tomaszu, e, a jak ktoś e, e, robi remortgage?
No właśnie, przy remortgage. E, robiąc remortgage znaczy to e, przeważnie na dziewięćdziesiąt procent, procent przypadków, że posiadamy swoją nieruchomość, która jest residential, tak, czyli nasz dom własny. E, oczywiście możemy, możemy zrobić remortgage, możemy, jak się skończy okres fix, nie będziemy teraz tutaj jak gdyby wchodzić w ten całe zawiłości tego całego procesu. Remortgage, wyjmujemy pieniądze z, można powiedzieć, z naszej nieruchomości, to całe equity, tak w skrócie, i możemy sfinansować tym naszą kolejną nieruchomość, która będzie już nieruchomością buy to let, czyli nieruchomością na wynajem. Są wtedy inne procenty, nie będziemy też tutaj w tym momencie jak gdyby wchodzić w nieruchomości buy to let, bo to jest kolejny odcinek, albo nawet dwa, więc tylko chodzi o to, że możemy wyjąć pieniądze z naszej własnej nieruchomości, którą następnie możemy przelać na nieruchomość buy to let.
Mhm. Tak, no wyciągamy, więc tak, więc legalne, nie?
Dariusz?
Wyciągamy, więc to jest legalne, bo to przede wszystkim chodzi o legalność i udowodnienie legalności.
Mhm.
E, ja może na koniec powiemy, czego nie robić.
Mhm.
E, jakby takie, tak, bo bardzo często się to zdarza w naszych sprawach i jest to ogromny problem.
No dokładnie.
I my jakby prowadząc jakąś sprawę, pytamy o to na dzień dobry na początku, bo jeśli ktoś was nie zapyta o to na początku i okaże się dwa tygodnie przed dostaniem kluczy, że nie ma jak udowodnić pochodzenia depozytu, to czekaliście trzy miesiące i tra- cała transakcja się nie uda, nie? Więc warto, my na początku sprawdzamy, czy jak jest udokumentowany depozyt. Więc nie trzymamy oszczędności w gotówce. Znaczy są ludzie, którzy nie ufają bankom, jest zabezpieczenie rządowe, są ludzie, którzy nie wierzą w rząd, nie, jakby, że teraz chyba w tym roku jest osiemdziesiąt pięć czy dziewięćdziesiąt tysięcy funtów, nie chcę, osiemdziesiąt pięć, tak.
osiemdziesiąt pięć chyba było, no.
Jeśli bank zbankrutuje, to rząd gwarantuje, że odda nam osiemdziesiąt pięć tysięcy funtów, więc chyba że masz taki problem, że masz sto sześćdziesiąt tysięcy funtów, sugeruję w dwóch różnych bankach je zdeponować, wtedy tak, wtedy to zadziała z każdego z banku osobna.
To samo bym zasugerował, tak.
Dobrze by było,
Nazywa się to Financial Service Compensation.
Powiem, jak się to nazywa, nazywa się to Financial Service Compensation Scheme i każde to logo banku, czyli każde to logo jest w każdej waszej aplikacji banku.
Mhm. E, coś, co się też często zdarza, żebyśmy jakby mniej dokumentów było potrzebnych, to nie trzymajmy tych oszczędności w Polsce na koncie do ostatniego dnia, kiedy już będziemy chcieli się wprowadzać, bo jeśli za-, myślimy o kupnie nieruchomości w Wielkiej Brytanii, to po to, żeby mniej potem jakby było udowadniania, czasami tłumaczenia dokumentów i tak dalej, przelejmy te pieniądze do Wielkiej Brytanii szybciej z naszego konta.
Mhm.
E, Nie trzymać w kryptowalutach, to już mówiłem, bo większość banków, znaczy żaden bank nie lubi kryptowalut, a większość banków nie uzna depozytu z kryptowalut. Nie przewozić gotówki. Bardzo często zdarzali się klienci, którzy wymieniali w kantorze, bo kurs był o jeden tam grosz lepszy niż, nie wiem, w przelewach online i przewozili gotówkę samolotem.
Mhm.
To jest bardzo ciężko udowodnić, więc to są, tak, to są takie podstawowe, myślę, tipy.
Tak, bardzo to utrudnione. Ja tylko na koniec.
Zróbmy jedno...
Mhm.
Mhm.
Ja tylko wspomnę na sam koniec, jak ktoś na przykład jest ślub i często dostają nowożeńcy pieniądze w kopertach, to są, że tak powiem, to dość rzadkie przypadki, <laughs> ale może to jest jedyny sposób, kiedy można byłoby udokumentować taki depozyt, który by pochodził jak gdyby ze ślubu, tylko żeby wtedy trzeba przedstawić akt ślubu. Dobra, Dariusz, coś jeszcze?
To chyba wszystko. Mamy jedno pytanie na temat, znaczy dwa na temat.
Mhm.
Wrzucimy może to pytanie. Zacznijmy od tego wcześniejszego. Paweł do nas pisze. Cześć Paweł. Kwota około czterech tysięcy z polskiego konta przelana na angielskie. Konto musi mieć udokumentowane źródło. Ile czasu musi być na angielskim koncie? Więc yy, nie wiem, czy zadałeś to pytanie, bo, bo jakby odpowiedzieliśmy na to, ale yy, to nie chodzi o czas w ogóle. Skąd te pie- ja bym zadał ci pytanie, skąd te pieniądze wzięły się na polskim koncie, bądź przygotowany na pokazanie nawet rok czasu wyciągu z konta polskiego.
Mhm.
E, mieliśmy na przykład sprawy, muszę trochę zniżyć tu, że e, były na polskim koncie, bo ktoś przelewał oszczędności e, z U K do Polski. Wtedy jakby prawnik na przykład dochodził, ile ktoś zarabiał, P sześćdziesiąt, czy mógł tyle odłożyć, te przelewy, więc to nie jest tak, ile muszą być na koncie angielskim.
Mhm.
One tak naprawdę w ogóle nie muszą być na koncie angielskim, ale żebyśmy mniej mieli jakby dokumentów do przygotowania, to im szybciej je przelejemy, tym lepiej, nie? I jeszcze jedno pytanie, Tomasz, dla ciebie może. Marta, w którym momencie ten depozyt powinien być sprawdzony przez prawnika? Na początku czy na końcu procedury?
Znaczy, po pierwsze, depozyt musi być pokazany w agencji nieruchomości, że został zebrany, tak? I zanim generalnie, czy robimy to w momencie, kiedy zostawiamy jak gdyby naszą ofertę, oferta jest akceptowalna, by bank, czy bardziej by agencja nieruchomości przyjęła taką ofertę, musimy im pokazać kilka rzeczy, między innymi D I P, czyli Decision in Principle, musimy im pokazać proof of deposit, czyli że depozyt jest zebrany. Agencja tego raczej nie wiem, czy będzie sprawdzać, natomiast to musimy my sprawdzić wcześniej i musimy mieć udokumentowane to całe źródło tego całego, skąd, skąd się te pieniądze wzięły.
Mhm.
I tak jak wspominałem, potrzebujemy zobaczyć wyciągi z banków.
Ja dodam do tego pytania, bo tu, bo tu chodzi tak, kiedy?
Chcesz do tego dodać, Dariuszu? Mhm.
Y, y, może być w każdej chwili, nie? Jakby, więc y, nie ma co się nastawiać kiedy.
A, no tak, tak.
Y, y, prawnicy jakby w ramach, jak zajmują się sprawa klienta, y, dochodzą do momentu, w którym sprawdzają źródło pochodzenia depozytu.
Mhm.
Ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby prawnik pod koniec procedury, jak ona się przedłuży, znowu poprosił o wyciąg z konta, tak, więc nie wiem, znaczy nie znasz dnia ani godziny, nie?
Tak, na sam koniec. Mhm.
Chciałoby się powiedzieć, ale nie można powiedzieć kiedy.
Znaczy generalnie to jest, mówię, jest, mhm.
Mhm.
Gdy składamy ofertę, ofertę w agencji nieruchomości, wtedy też często podajemy prawników i to jest jak gdyby moment, kiedy ta nasza współpraca z prawnikami się rozpoczyna, więc od tego momentu w każdym momencie, tak jak Dariusz wspomniał, mogą poprosić o taki, o taki proof, o, taką, o taki dowód.
Mhm. Bardzo nietypowe pytanie, zrobimy je.
Dariusz, coś jeszcze byśmy...
Tak, ostatnie pytanie, Tomaszu, nietypowe.
Mhm.
Jeszcze nie miałem takiego pytania, więc bardzo chętnie się nim zajmę. A jak się wygra w lotto od Renaty i nie chcę, aby prawnik wiedział, ile wygrałem, co bym musiała okazać, aby nie pokazywać całej wygranej?
Mhm.
E, trzeba pokazać, ile się wygrało. Prawnik działa w ścisłej tajemnicy.
Tajemnicy.
Nie, nie podzieli się tym z nikim.
Mhm.
E, znaczy, no, ja nie rozumiem, dlaczego można by nie chcieć pokazać prawnikowi, w sensie nie chcieć. Rozumiem, dlaczego można by nie chcieć, nie? Bo jak ktoś, nie wiem, wygra dwieście milionów w lotto, to, to ten, ale prawnik musi to zachować w ścisłej tajemnicy, tą całą wygraną. Więc mam nadzieję, że to odpowiada na pytanie.
Znaczy, jeśli ktoś wygra w lotto, to podejrzewam, że mógłby kupić dom za gotówkę, więc...
Tak, i to jest następny komentarz, Tomaszu, też od Tomasza, a jak się wygra, to nie trzeba mortgage dokładnie, ale też trzeba udowodnić, nie?
<laughs> O, widzisz. Dokładnie.
Jak ktoś ma, nie wiem, nie, ileś tam dwieście tysięcy w gotówce, to też udowadnia, skąd to ma, ale nie potrzebuje mortgage, więc jedynie co to nam nie udowadnia, ale prawnikowi udowadnia, nie?
Dokładnie, Tomek. Mhm. Mhm. Tak.
Okej, super, że byliście z nami, fajnie było, e, tak.
Dziękujemy. Mhm.
E, Dziękujemy Wam za uwagę. Zapraszamy za dwa tygodnie o tej samej porze. Wolnoć Tomku w Twoim domku w czwartek o godzinie dwudziestej, co drugi. Tomaszu?
Dziękujemy bardzo. Dobranoc.
Dziękuję, dobranoc.